To są góry stołowe, bardzo piękne góry. Historia, która rozegrała się tu niedawno, wstrząsnęła opinią publiczną. Historia, którą chcemy teraz odtworzyć, ma szczególnie bolesną wymowę. Jeśli bowiem z konieczności oswoiliśmy się już z myślą, że w miastach bywa niebezpiecznie, o tyle chcielibyśmy równocześnie wierzyć, że są jeszcze miejsca na tej ziemi, gdzie słychać wyłącznie śpiew ptaków, szum wiatru czy drzew i gdzie panuje zupełny spokój, gdzie jest bezpiecznie. Anna Kambrowska i Robert Odrzga byli studentami Wrocławskiej Akademii Rolniczej, społecznymi strażnikami przyrody, zapalonymi turystami. Należeli do tej sympatycznej grupy ludzi, która nie tylko stara się jak najczęściej przebywać na tak zwanym łonie natury, ale także strzec jego wartości dla dobra przyszłych. Bardzo kochali życie, ludzi, siebie nawzajem, góry w ogóle, te góry w szczególności. 15 sierpnia 1997 roku rano mała podgórska miejscowość Różanka. Ania z Robertem przyjechali tu przywiezieni prywatnym samochodem przez ojca Roberta i stąd ruszyli na szlak. Kilkanaście godzin idzie się stąd górami do Dusznik. Atrakcyjnie zapowiadała się ta wakacyjna wędrówka. Zgodnie z planem dotarli do Dusznik. Są tu widziani następnego dnia, 16 sierpnia, a gdzie spędzili noc z 15 na 16 nie wiemy. 16 w tym hotelu pensjonacie Trapper pytają o wolne miejsca. I mimo że recepcja proponuje im noclegi, rezygnują. Dlaczego? Być może za drogo było jak na studencką kieszeń. W sumie, jak ustalono, mieli przy sobie zaledwie 200 złotych.
I nie ma nic tańszego?
Niestety przykro mi, nie ma nic tańszego.
Aha. No dobrze, no to my się zastanowimy.
Do widzenia.
Dziękujemy. Do widzenia. Do widzenia.
Są świadkowie, którzy twierdzą, że tego dnia w hotelu Traper w Dusznikach Ania i Robert nie byli sami. Towarzyszył im trzeci, młody mężczyzna. Wszyscy sprawiali wrażenie dobrych znajomych, osób zaprzyjaźnionych. Do dziś nie ustalono, kto to był. Czy poznali się wcześniej gdzieś na szlaku, czy dopiero w hotelowej recepcji? Tego nie wiemy. W każdym razie wyszli z hotelu wszyscy razem. Także jeszcze następnego dnia, 17 sierpnia, młodzi nadal są w Dusznikach. Dwie kolejne spędzone tu noce, nie wiadomo właściwie gdzie. O 12:55 w niedzielę 17 sierpnia z tej budki telefonicznej koło CPN-u Anka dzwoni do mamy, do Wrocławia. Informuje, że właśnie wychodzą z Robertem na szlak. Do studenckiego obozu Gwoździówka w Górach Stołowych jest stąd 5-6 godzin marszu. Na wieczór zamierzali tam dojść. Doszli jedynie tu. Połowa planowanej drogi, ale i koniec drogi. 9 dni później, coraz bardziej zaniepokojeni brakiem wiadomości o córce, rodzice Anki wszczynają alarm. Następnego dnia, 26 sierpnia 1997 roku, penetrujący te góry goprowcy znajdują najpierw zwłoki Roberta. Leży na wznak. Przyczyna śmierci jest w tych okolicznościach szokująca i nieprawdopodobna wręcz. Zginął od dwóch zadanych z niewielkiej odległości strzałów w głowę, jeden z tyłu, drugi prosto w czoło. Jest świadek, który twierdzi, że tego dnia w godzinach popołudniowych słyszał najpierw dwa strzały, potem przenikliwy kobiecy krzyk i potem jeszcze jeden strzał. Jeśli przyjąć tę wersję za prawdziwą, pierwszy zginął Robert, niewiele później, chwilę później Anka. Znaleziono jej zwłoki w tym miejscu. Śmiertelny był jeden strzał zadany bezpośrednio w czoło. Tędy szli, niebieskim szlakiem. Byli w trzeciej godzinie marszu. Na mniej więcej tej wysokości zeszli z tego szlaku w prawo, w zbocze, kilkadziesiąt metrów. To, że zeszli tam sami, a nie zostali po zabójstwie przeciągnięci, ustalono ponad wszelką wątpliwość. Co zatem skłoniło ich, czy zainteresowało, czy zwabiło, żeby tam w to zbocze powędrowali? Czy może jako ochroniarze i strażnicy przyrody zauważyli tam coś, co ich zainteresowało, a co mogło potem w skutkach okazać się niebezpieczne?
To jest teren, gdzie grasują kłusownicy. Może to był wątek? To jest przygraniczny teren. Być może chodzą tędy przemycający jakiś trefny towar handlarze. Może to jest hipoteza uprawniona? Czy może były to jakieś inne porachunki, o których przyczynach nic nie wiemy? Czy może stali się ofiarą jakiejś pomyłki? Czy może był to w końcu rabunek? Ich plecaki znaleziono kilometr od miejsca zabójstwa. Były przecięte nożem i wypatroszone. To nonsens, dlatego że można je było przecież normalnie odwiązać i otworzyć. Zginęły komplety dokumentów obojga, aparat fotograficzny Anki marki Zenit, 200 złotych, depilator. Śledztwo w tej szokującej sprawie nadal trwa. Policja jak dotąd, mimo intensywnych wysiłków, nie ustaliła sprawcy czy sprawców tego podwójnego morderstwa. Pytania zasadnicze brzmią: kim był ten młody mężczyzna, z którym Anię i Roberta widziano w dniu 16 sierpnia 1997 roku w Dusznikach? Gdzie Ania i Robert spędzili w Dusznikach lub w najbliższej okolicy dwie noce, z 15 na 16 i z 16 na 17 sierpnia? Wreszcie, czy są jacyś ludzie, turyści, zbieracze grzybów, inni, którzy tego dnia, 17 sierpnia, w popołudniowych godzinach wędrowali szlakami turystycznymi przez Góry Stołowe? Na wszystkie te pytania odpowiedzi, prosząc Państwa o pomoc, oczekuje Wydział Kryminalny Komendy Wojewódzkiej Policji w Wałbrzychu, numer telefonu 074 202 88. Miał 62 lata, nazywał się Zenon Kilan, był katolickim księdzem. Przez szereg lat mieszkał tu, w tej plebanii. Często także tu odwiedzali go parafianie, którzy powszechnie go szanowali, a także zwyczajnie po ludzku lubili. Przychodzili po radę, nie tylko w sprawach duchowych. Do tego domu włamywano się już kilkakrotnie. Ostatnia wizyta bandytów okazała się tragiczna w skutkach.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem innego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali.
Tak mogły wyglądać chwile bezpośrednio poprzedzające dramat. Nie znacie dnia ani godziny. Jest także inna wersja zdarzeń, ale zanim zapoznam z nią Państwa, ustalmy miejsce i czas. Ludwikowice. Malowniczo położona piękna wieś niedaleko Wałbrzycha. Jest 23 dzień stycznia 1995 roku. Trwa jeszcze okres tradycyjnej polskiej kolędy, duszpasterskiej wizyty w mieszkaniach parafian. Po odprawieniu południowej mszy około godziny 13 ksiądz Kilan wraca do domu.
Gdzie są pieniądze, no? Dawaj do piasku. Oho. Gdzie masz pieniądze? Gadaj! Gdzie masz klucze? Szukasz, szukasz. Gdzieś musi mieć.
Mam.
Dobra.
W innej wersji napastnicy przyszli, kiedy ksiądz był już w domu. Zjadł obiad na przykład i odpoczywał na górze. Zaniepokojony odgłosami włamywaczy, wyszedł im naprzeciw. Tak czy owak nastąpił bardzo brutalny atak. Silny cios w usta spowodował gwałtowny krwotok. Następnie napastnicy obezwładnili swoją ofiarę, skrępowali księdza, wyjętymi mu z kieszeni kluczami dobrali się do sejfu. Ile zniknęło pieniędzy, nie wiemy. Czy były tam także te zbierane z datków po kolędzie?
Śmierć nastąpiła najprawdopodobniej w czasie, kiedy penetrowali mieszkanie. Być może nawet nie chcieli księdza zabić. Lekarz medycyny sądowej określił jako przyczynę śmierci zachłyśnięcie się własną krwią. Leżący na wznak nieprzytomny człowiek, silny krwotok w jamie ustnej. W czasie rutynowych działań bezpośrednio po tej zbrodni policja ustaliła świadków, którzy wskazują na okoliczności mogące mieć z nią związek. Jedna z mieszkanek rozmawiała tego dnia, twierdzi, przypomnę, był 23 stycznia 1995 roku, z dwoma młodymi mężczyznami, którzy pytali, gdzie jest kościół i gdzie mieszka ksiądz. Inny świadek twierdzi, że widział tego dnia kręcący się po Ludwikowicach jakiś przypadkowy i nieznany mu samochód. Oczywiście zarówno ci mężczyźni, jak i ten samochód jakiś związek z okolicznościami tego morderstwa mogą mieć. Niestety nie znaleziono ich. Od tragedii, która rozegrała się w tej plebanii, upłynęły już 2 lata. Mimo intensywnego śledztwa do tej pory nie wiemy, jaki był jej przebieg, kim byli mordercy. Jeśli są dodatkowi świadkowie lub jakiekolwiek osoby mogące wskazać inne okoliczności tego dramatu, będą proszeni o kontakt z Wydziałem Kryminalnym Komendy Wojewódzkiej Policji w Wałbrzychu, numer telefonu 074 202 13. Magdalena S. Ma 22 lata. Mieszka w południowej części województwa wałbrzyskiego. Opinie na jej temat są sprzeczne. Dla najbliższych jest skromną dziewczyną, nie używającą alkoholu, wręcz stroniącą od mężczyzn. Inni mówią, że przeciwnie, lubi się bawić, także przy piwie czy winie, łatwo nawiązuje znajomości, także dość bliskie. 9 sierpnia 1997 roku na sportowym stadionie w Szczytnej nieopodal Kłodzka zorganizowano tego wieczoru Agrofetę, wielki koncert muzyki i piosenki disco polo. Wakacje, wielu tu młodych ludzi, mnóstwo miłośników tej muzyki. Przychodzi 5000 młodych ludzi. O 21:00 między innymi Magda razem z koleżanką.
Pani z kim jest? Aha, to we dwie jest. Proszę bardzo.
Około 23:00 w trakcie koncertu dziewczyny spotykają kuzyna koleżanki Magdy, z którym wcześniej umówione były, że przywiezie je do Szczytnej na ten koncert. Mają pretensje, chłopak tłumaczy, że wypił tego dnia troszkę alkoholu i nie chciał po nim prowadzić pojazdu. Chwilę rozmawiają, kuzyn z koleżanką zostają, Magda sama opuszcza towarzystwo.
Godzinę później, koło północy, jest widziana tutaj, w tej dyskotece. Lokal nazywa się ADM Torino. Mieści się po drugiej stronie ulicy, 100 metrów od sportowego boiska mniej więcej. Magda stoi przy wejściu, przygląda się tańczącym, jest sama. Ale już kwadrans później barmanka widzi Magdę na parkiecie w tańcu. Nie zna partnera, twierdzi, że wcześniej go tu nie widziała. Jest to młody, 20-23 lata liczący chłopak, szczupły, dosyć wysoki, krótko strzyżony brunet. Uwagę poza tym zwrócił fakt, że podczas kiedy wszyscy tańczyli dosyć żwawo, nasza para zachowywała się inaczej. Zdaniem barmanki sprawiało to dość intymne wrażenie. Po pierwszej w nocy, a więc 10 już sierpnia, Magda pojawia się ponownie na tym stadionie. Spotyka kolejnego swojego znajomego, chwilę rozmawiają. Jak potem zeznał, prosiła go 3 złote na piwo. Odmówił, jak twierdzi, sam nie miał. Zapytała o godzinę. Jak zeznał, była dokładnie 1:33. I jeszcze pół godziny później widział ją na tym stadionie jeszcze inny świadek. Magda stoi w grupie młodych ludzi i pije piwo. Widać, jakoś je jednak sobie zorganizowała. Ktoś postawił, ktoś dał na piwo. Ten świadek twierdzi, że Magda zwracała swym zachowaniem wyjątkowo uwagę. Była agresywna, arogancka, wulgarna. Chciał nawet, jak twierdzi, zwrócić jej na to uwagę, ale ostatecznie zrezygnował, być może nie wierząc w dobry skutek takiej akcji. Wiemy, że Magda wróciła jeszcze tej nocy raz do dyskoteki. W Torinie ponownie była widziana o 3:00 nad ranem, już po raz ostatni. Sytuacja w tańcu była równie intymna, choć zupełnie inny był partner. Także wcześniej tu niewidziany, wysoki, dobrze zbudowany, dużo od niej wyższy, ciemny blondyn. Co było potem? Snuć możemy jedynie domysły, hipotezy. Kilkaset metrów od tej dyskoteki i tego stadionu. Jesteśmy na starej, nieużywanej już dziś drodze ze Szczytnej do Dusznik. Nowa biegnie kilkadziesiąt metrów w lewo za tym nasypem. Za tym zakrętem poniżej jest rozwidlenie. O godzinie 14 10 sierpnia, kilkanaście godzin po tym, kiedy Magdę widziano po raz ostatni, przypadkowy przechodzień wędrujący tą drogą w tym miejscu, w tym rowie, znajduje zwłoki młodej kobiety.
Seksualny motyw tego zabójstwa wydaje się nie pozostawiać wątpliwości. Biała bluzka dziewczyny podciągnięta jest pod szyję, opuszczone dżinsy. Niestety nie od razu udaje się zidentyfikować zwłoki. Twarz jest całkowicie zmasakrowana. Do dziś notabene nie wiadomo, jakim zabójca czy też zabójcy dokonali tego narzędziem. Wezwany lekarz jako przyczynę zgonu określa zachłyśnięcie się krwią. Spróbujmy odtworzyć ostatnie chwile życia Magdaleny S. Czy sprawców tego morderstwa należy szukać wśród jej dyskotekowych partnerów? Czy przyszła tu na przykład albo przyjechała samochodem z ostatnim z nich? Tu doszło do gwałtu, a potem morderstwa? Czy może było inaczej? Kilkadziesiąt metrów stąd jest wspomniane już rozwidlenie dróg. Okoliczni mieszkańcy ustawiają się tam często o różnych porach dnia, żeby łapać tak zwaną okazję. Jeśli Magda wyszła z dyskoteki sama i stanęła w tym miejscu, zatrzymała jakiś samochód, to on mógł zamiast wieźć ją dalej w kierunku domu, skręcić w tę właśnie boczną drogę. Bez odpowiedzi, mimo przesłuchania kilkudziesięciu świadków i długotrwałego, żmudnego śledztwa, pozostaje nadal szereg pytań. Z kim tańczyła tej nocy Magda w dyskotece? Co i z kim robiła między godziną 1:35 a 3 rano w nocy z 9 na 10 sierpnia? Gdzie i z kim przebywała i ostatecznie tu przyszła po godzinie 3 rano? Jeśli ktoś z Państwa umiałby odpowiedzieć na któreś z tych pytań, bardzo prosi o taką pomoc prowadzący tę sprawę oficer śledczy Komendy Wojewódzkiej Policji w Wałbrzychu, numer telefonu 074 202 13. I to już wszystkie sprawy na dziś. Pragnę przypomnieć Państwu, że odtwarzając ich przebieg, posługujemy się oczywiście statystami. Chcielibyśmy, żeby Państwo zatem nie sugerowali się ani wyglądem osób, ani na przykład samochodów. Prawdziwe są rekonstruowane fakty i miejsca, w których się wydarzyły. Na koniec przypomnijmy w największym skrócie opowiadane dziś historie. 17 sierpnia 1997 roku na szlaku turystycznym w Górach Stołowych giną zastrzeleni studenci Anna Kembrowska i Robert Odrzga. Policja szuka odpowiedzi na pytania, gdzie w Dusznikach lub w okolicy spędzili noce z 15 na 16 i z 16 na 17 sierpnia. Kim był młody człowiek, z którym widziano ich w Dusznikach w przededniu zabójstwa? Czy w dniu 17 sierpnia w godzinach popołudniowych ktoś widział w Górach Stołowych jakichś podejrzanych, nietypowo zachowujących się ludzi?
23 stycznia 1995 roku we wsi Ludwikowice pod Wałbrzychem podczas rabunkowego najprawdopodobniej napadu na plebanię ginie ksiądz Zenon Kilan. Policja do dziś szuka świadków, którzy tego dnia widzieli w Ludwikowicach podejrzanych mężczyzn i poruszający się po wsi obcy samochód. W nocy z 9 na 10 sierpnia 1997 roku w Szczytnej koło Kłodzka zgwałcono i zamordowano 22-letnią Magdalenę S. Była ona widziana tej nocy w towarzystwie wielu osób na diskopolowym koncercie Agrofeta i w dyskotece Torino. Poszukiwane są osoby, które mogą wnieść coś nowego do ustalenia przebiegu ostatnich godzin jej życia. We wszystkich tych sprawach działania śledcze nadal trwają. Ewentualni świadkowie proszeni są o kontakt z Wydziałem Kryminalnym Komendy Wojewódzkiej Policji w Wałbrzychu, numer telefonu 074 202 13. Żegnam Państwa, do zobaczenia za 2 tygodnie.